Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym zaprosić Was na takie proste doświadczenia, które można zrobić w domu. Wystarczy skrobia ziemniaczana i woda. Tacka i szklanka. Do szklanki wsypujemy mąkę. Ze szklankę całą. Wysypujemy na tackę. Może być miska, może być cokolwiek innego. I dolewamy wody. Wody dolewamy tyle, żeby nam się to połączyło. Myślę, że szklanka na szklankę powinna być akuratnie. Nie martwmy się, że troszkę się pobrudzi. To tylko mąka. Można to później zetrzeć. Nawet z ubrania łatwo schodzi. Jak wyschnie, to tylko się wytrzepie. I łączymy, aż nam się ta mąka połączy z wodą. I powstanie nam tak zwana ciecz niutonowska. Co to znaczy? Że nie jest to ani ciecz, ani ciało stałe, a w, zarazie, a w, <laughs> a w zasadzie jest to i to, i to. Zaraz Wam pokażę jeszcze chwilkę, może jeszcze odrobinka wody. I zobaczcie, mamy fajną masę, którą możemy się fajnie bawić, ćwiczyć rączki. Ale jak weźmiemy w rękę i zaczniemy przekładać, robi nam się kulka jak z plasteliny. Dopóki to ruszamy, to jest to ciało stałe. Ale jak uwolnimy, robi nam się ciecz, która spływa. Zobaczcie, jeśli to jest na tacce. Jeśli tak szybko, mocno pukam, to jest to twarde jak kamień. A jeśli potem będę leciutko szła paluszkami, czy włożyła rękę, ręka mi zatonie. Wypełnia się. Można zrobić, można się różnie bawić. Możemy to sobie szybko na jedną stronę przesunąć, puścić i wypełni nam całą tackę.
Jeśli ktoś miałby ochotę do większego basenu, tylko to już są koszty, bo mąka jest droga. Jeśli wyleje się to w basenie, to dzieci mogą po tym przebiegać i nie zatoną. A jeśli się w tym położą bez ruchu, zatopią się. <laughs> Nie całkiem. <laughs> Super zabawa, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych, bo jest to bardzo przyjemne w dotyku. Super konsystencja, zarazem ćwiczy i bawi. Widzicie, pozostawione bez nacisku, bez niczego, tworzą, tworzy się ciecz. Jeśli to zaschnie na rączkach, normalnie, zwyczajnie się zdejmuje. Nawet jak spadnie na stół, zbieramy jak mąkę. Można to zostawić nawet na dzień, dwa, nawet do trzech razy, do trzech dni nic się z tym nie dzieje, bo po prostu jak się dziecku znudzi zabawa, a jutro mu się przypomni, że jeszcze chciałoby się troszkę pobawić, to nie ma problemu, możemy wykorzystać to, co już mamy uszykowane. Dziękuję ślicznie.